Dzień dobry kochani, dzisiaj przegląd ręczników Maylily. Zaczynam od ręczników dla niemowlaczków, bo to są ci nasi pierwsi, najmniejsi klienci. Pierwszy ręczniczek to jest ręcznik niemowlaka z obszyciem, z takim uroczym kapturkiem. Ręczniki wykonane są z froty bambusowej, bardzo chłonnej i mięciutkiej. Wystarczy nią otulić niemowlaka i już jest suchy. Nie musimy pocierać skóry, dlatego bardzo fajne są nasze ręczniczki dla dzieciaczków ze skórą atopową. Podobnym ręczniczkiem do poprzedniego jest ręcznik też z kapturkiem, też przeznaczony dla niemowlaka, ale zamiast obszycia ma takie urocze uszka. Te ręczniki to jest nasz bestseller, najchętniej je wybieracie. Dosyć specyficznym produktem jest nasz ręcznik muślinowy, uszyty z dwóch warstw muślinu bambusowego. Jest przemiły w dotyku, mięciutki i dedykowany dla dzieci ze skórą atopową i z różnego rodzaju podrażnieniami. Wiele mam pisało nam, że wycierają swoje dzieci naszymi otulinkami, które są uszyte dokładnie z tej samej tkaniny. No i na bazie tych opinii stworzyliśmy taki ręcznik muślinowy z kapturkiem. Jest też dwuwarstwowy, więc bardziej chłonny niż sama otulinka bambusowa. No i niezaprzeczalną zaletą jest też piękny wzór. Mamy właśnie różne autorskie wzory. Tu są śliczne miłozaury. No już coś dla starszaków, czyli większe wersje ręczników, które pokazywałam wcześniej. Ręcznik z kapturem z obszyciem. To jest taki ręcznik, o którym klienci mówią, że dzieci używają go naprawdę lata i że to jest w sumie jedyny ręcznik, jaki mają. Bardzo miłe są te opinie i to jest dowód na to, jakiej jakości jest ten produkt. Mamy duży kapturek, spory rozmiar. Zobaczcie, nawet ja spokojnie mogłabym się takim ręcznikiem otulić po kąpieli. No i ostatnia wersja naszego ręcznika, czyli króliczek, którego Wam pokazywałam wcześniej, też w takiej formie kąpielowej, dużej, dla starszaków. Podsumowując, nasze ręczniki są duże, super chłonne, mięciutkie i posłużą Wam lata. Polecam serdecznie.